Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Mateusz Gmitrzak, trener językowy. Jak sami widzicie, mamy dzisiaj odcinek specjalny, a, bo kręcony nie w gabinecie, a w moim salonie. No i jak odcinek specjalny, to i gość specjalny. Mam nadzieję, że widać go dobrze w kadrze. To jest mój kot Lala. Powitajcie ją bardzo, bardzo serdecznie. To jest e, ten osobnik, którego podobiznę mam na górze w swoim gabinecie. Mówię o wypchanej podobiźnie, to znaczy o poduszce. Więc e, nie wiem, czy na żywo przypomina samą siebie. Na pewno ma trochę mniejszą głowę niż ta poduszka. <laughs> E, odcinek specjalny, bo niedziela. A że niedziela jest dniem od odpoczynku, to pomyślałem sobie, że skoro mój kotek chce ze mną sobie dzisiaj posiedzieć, to ja nie jestem w stanie, nie jestem w stanie mu się oprzeć i po prostu chcę połączyć pożyteczne z przyjemnym, więc mam nadzieję, że taka forma Wam nie będzie jakoś bardzo mocno przeszkadzać. Moi drodzy, dzisiejszy temat jest prosty. Przebrnęliśmy przez największe kobyły językowe, językowo-mitowe, czyli te wszystkie rzeczy, które były na samym początku. Przebrnęliśmy sobie przez mity językowe, czyli te wszystkie takie, wiecie, bolączki, takie paskudztwa, które powodują dosyć dużą barierę językową wśród, wśród wielu ludzi. Przebrnęliśmy sobie przez rzeczy związane z moją metodą. Tak jak pamiętacie, ona nie jest jakaś tam niesamowicie rewolucyjna. Ja nie jestem człowiekiem, który jest jakimś guru językowym, to powtarzam i będę to powtarzać. Natomiast chciałem Wam przekazać w ostatnich filmikach takie rzeczywiście momenty, które mnie, czy, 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 czy nie tyle momenty, co pewne, co pewne zastosowania, które mnie osobiście pomogły. A że jestem w stanie rozmawiać sobie w kilku językach, no to czułem się na siłach i wydawało mi się, że rzeczywiście będzie to coś, coś fajnego i coś wartego uwagi. A dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj temat prosty, ponieważ chcę porozmawiać o gramatyce, ale wyłącznie. Wyłącznie o gramatyce, I nie tylko języka angielskiego, nie tylko języka niemieckiego, hiszpańskiego, rosyjskiego, jakiegokolwiek, tylko chcę zadać i odpowiedzieć na bardzo trudne i proste pytanie zarazem, mianowicie jak i ile uczyć się gramatyki. No bo na to, na ten temat już odpowiadaliśmy, jeśli chodzi o te tak zwane mity językowe, pamiętacie, ale nie powiedziałem wam dokładnych szczegółów. To znaczy, co konkretnie należy zrobić, co konkretnie, czy ile konkretnie należy zrobić, żeby sobie w tej gramatyce nie, żeby się w niej nie utopić po prostu. Bo jak wiemy, języki mają dosyć skomplikowaną gramatykę. Jeżeli mówimy o takich, no już można powiedzieć, wyższych poziomach, no to tutaj sprawa wygląda rzeczywiście potężnie. To znaczy, wiadomo, jeżeli na przykład mamy język angielski, to nauczenie się podstaw języka angielskiego, również gramatycznych, no to to jest trzy miesiące. Okej, rzeczywiście. Takie, wiecie, dialogi tam, na przykład zamówienie sobie pizzy, zapytanie o drogę, o godzinę, datę i tak dalej, i tak dalej. To to jest trzy miesiące. I wtedy jedziecie sobie do Hiszpanii, jedziecie sobie do Grecji, gdziekolwiek indziej i wszystko jest, jest okej. Natomiast problem polega na tym, co zrobić dalej. To znaczy chcemy na przykład zgłębić troszeczkę więcej zasad gramatycznych i przede wszystkim umieć używać ich w teraźniejszości, w takiej codzienności też. No i raptem się okazuje, że nie wiadomo się za co zabrać. No bo podręczników jest masa z angielskiego, z niemieckiego, z, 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 z hiszpańskiego, z innych takich przedmiotów, z innych języków i, i tak naprawdę nie wiadomo, co ze sobą zrobić. To dzisiaj właśnie, to dzisiaj właśnie o tym. Moi drodzy, gramatykę ludzie różnie nazywają, różnie o niej mówią. Dla jednych jest to koszmar, dla drugich jest to niesamowita przyjemność, ale tych drugich jest naprawdę coraz mniej, ponieważ powiedziałem wam już, że jeśli chodzi o pewną, o, o pewną zasadę uczenia się gramatyki, no to u nas w szkole, mówię o szkole w sensie edukacji językowej, no tej gramatyki jest za dużo i my, ucząc się tak naprawdę od dzieciaka, no mamy przeładowanie niesamowite tego materiału i jest to rzeczywiście bardzo, bardzo duża bolączka, bo naprawdę musicie mi uwierzyć, że gramatyka sama w sobie jest bardzo, bardzo ciekawa. Tylko trzeba umieć uczyć się jej w dobry sposób, a dobry sposób to jest taki, i to jest bardzo ważne, żebyście się uczyli wedle potrzeb. Musimy w końcu obalić kolejny mit, bo to jest już tak naprawdę czwarty, taki bonusowy, Że gramatyki trzeba się nauczyć całej. To jest największa bzdura, jaką można tylko usłyszeć, a często niestety ta bzdura jest powtarzana w różnych kursach językowych, różnych, wiecie, programach nauczania i tak dalej, i tak dalej. Nie trzeba, nie trzeba. Gramatyki trzeba się nauczyć na tyle, na ile potrzebujecie. A jeżeli jej potrzebujecie na poziomie podstawowym, to naprawdę rzeczy takie jak inwersja albo mowa zależna nie będą wam potrzebne. I to jest rzecz absolutnie podstawowa. No dobrze, tylko jak się jej uczyć? No bo tutaj, wiecie, mówimy tu o pewnej jakiejś teorii, o tym, w jaki sposób do tego podchodzić, co wybierać, czego nie wybierać. Nie odpowiem wam na to pytanie. Każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inne potrzeby językowe, każdy z nas y, tak naprawdę najlepiej sam wie, czego potrzebuje. Jeżeli szykuje wam się wyjazd na przykład do Wielkiej Brytanii do pracy, czy też do Niemiec do pracy i będzie to praca skorelowana z czymś, co jest no, w pewnym sensie związane z daną profesją, bo zazwyczaj tak jest, czy to, nie wiem, będzie praca na budowie, czy to będzie praca w banku, czy to będzie praca w restauracji, no to od tego zależy, czego się musicie nauczyć. Wiecie, nie chciałbym, żeby dochodziło do takich kuriozalnych sytuacji, że wy macie w głowie te wszystkie przeświadczenia, o których żeśmy rozmawiali, mianowicie y, trzeba się tego nauczyć, trzeba się tego nauczyć, y, wszystkiego najlepiej, bo jak się nie nauczę, to wiadomo, będą się śmiać i tak dalej. To już żeśmy obalili. To, wiecie, mity językowe, jak komuś, y, jak, jak ktoś nie pamięta albo pierwszy raz mnie widzi, to tutaj bardzo proszę, nad moją rączką będzie czekać na niego film do, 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 dotyczący mitów. Natomiast co jest najważniejsze tutaj? Jeżeli wyjeżdżacie w danym celu, to jasną rzeczą jest, moim zdaniem, że nie będziecie uczyć się na przykład o pszczelarstwie w momencie, kiedy jedziecie pracować na budowie. Chyba jest to logiczne, no nie? Tak samo nie będziecie uczyć się na przykład o języku hydraulicznym albo medycznym, jeśli jedziecie pracować do banku albo do restauracji, albo gdziekolwiek indziej. No chyba że będziecie lotnym kelnerem, który przy okazji może naprawić cztery rury, ale myślę, że takie sytuacje zdarzają się dosyć rzadko. To jest absolutnie rzecz najważniejsza. Musicie wedle potrzeb dostosować sobie wiedzę gramatyczną słownictwową także, czyli leksykalną. I trzeba sobie zdać sprawę z jednej bardzo, bardzo, bardzo ważnej rzeczy. Mianowicie, jeżeli rzeczywiście, jeżeli rzeczywiście macie pewien cel, no to należy go zrealizować, ale wy o tym celu wiecie najwięcej. Ja nie wiem a, praktycznie nic, o ile mi nie powiecie. Wasz inny nauczyciel nie będzie też o nim wiedzieć, bo wy tak naprawdę robicie to, co do was należy tutaj. I dlaczego, dlaczego, dlaczego tutaj mówię o gramatyce? E, moi drodzy, do poziomu podstawowego, to będzie też temat na kolejny, na kolejny filmik, będziemy sobie wchodzić powolutku w tę gramatykę i angielską, i niemiecką, może trochę hiszpańskiej też zobaczymy. E, do podstawowej komunikacji e, należy nauczyć się w sumie trzech wariantów czasów. Czyli musi być koniecznie, musicie wiedzieć, jak się dogadać na, w czasie teraźniejszym, jak się dogadać w czasie przeszłym, jak się dogadać w czasie przyszłym. Są, jest pewna gradacja błędów, które można popełnić i my mamy tę gradację zupełnie rozsypaną często, bo podczas wielu kursów, które prowadzę, moi studenci czasami mówią tak: proszę pana, ale jak ja na przykład y, zrobię sobie błąd i y, zamiast A N albo A w angielskim powiem D albo na odwrót, to oni mnie zrozumieją? Ja mówię, no tak, zrozumieją. Na, naprawdę zrozumieją. Ale mogą nie zrozumieć w momencie, kiedy pomylisz June z July na przykład. I to jest podstawowa, e, podstawowy błąd, który rzeczywiście często ludzie popełniają. Wiecie, my się skupiamy na takich rzeczach czasami, będąc uczniami czy ucząc się języka obcego, które są zupełnie z perspektywy drugiej osoby, która nas słucha, bez sensu, w ogóle nie, nieważne. Bo my się skupiamy na takich rzeczach, że o matko, present simple czy present continuous mam powiedzieć. Mm, czy perfect czy imperfect? Jeden to mówiony, a drugi to pisany czas. Nie wiem, co mam zrobić, to może nic nie powiem. Ludzie, ludzie, spokojnie, tutaj trzeba zluzować. Trzeba sobie zdać sprawę z tego, że jak staniecie z boku, a to jest trudne, to jest naprawdę trudne, bo w momencie, kiedy rozmawiamy o pewnych rzeczach i, i, i wiecie, i trzeba jakiejś takiej dozy samokrytycyzmu, to często my nie potrafimy się odnaleźć w takim kształcie, w sensie w tym, co tak naprawdę, gdzie robimy błąd, na czym ten błąd polega i tak dalej. Co jest najważniejsze tutaj, to to, żebyście zobaczyli, w jaki sposób, w jaki sposób wy mówicie i, wie, i gdzie potencjalne błędy możecie wyłapać. Tylko Powtarzam, błędy komunikacyjne, bo w momencie, kiedy mówimy o gramatyce, to jest naprawdę składowa też mówienia. To, to nie zrozumcie mnie źle, że ja najpierw tutaj mówię o gramatyce, później o słownictwie, później znowu o gramatyce. Gramatyka nam skleja wszystkie słowa, gramatyka nam robi pytania, gramatyka nam robi przeczenia. Dzięki gramatyce możemy dogadać się, co robiliśmy wczoraj, a możemy też powiedzieć, co, co będziemy robić jutro. To jest bardzo ważna rzecz, tylko trzeba umieć z tego korzystać. Wiecie, ja pamiętam ostatnio, to chyba ostatni filmik nawet był, mówiłem o tym, jak wygląda podstawa programowa i dlaczego uważam, że uczenie się na pamięć całej podstawy to jest niesamowita bzdura. I z gramatyką jest tak samo. Jeżeli wy kupicie sobie takie repetytorium, tutaj pokazuję grubość, a nie wielkość, nie? I będziecie próbować nauczyć się go całości, to ja wam wróżę niepowodzenie od razu, nie musząc bawić się w jakiegoś proroka złego. Po prostu nie dacie rady. Bo jeżeli chodzi na przykład o język angielski, jest tam tyle meandrów e, gramatycznych, tyle meandrów językowych, że to się nie mieści w głowie. Nie mieści się w głowie. Tak jak wam powiedziałem, pierwsze trzy miesiące to jest luzik. Możecie sobie tam, wiecie, nauczyć się właśnie rozmowy z kelnerem, z rezerwacją hotelu, pokoju i tak dalej, i tak dalej. To są rzeczy proste, żeby nie powiedzieć prostackie, ale cholernie ważne. Natomiast im dalej w las, przynajmniej to jest tak z mojego doświadczenia, im dalej w las z angielskim, tym trudniej. Pamiętam taką anegdotę, to tutaj będę się odnosić do moich studiów. Mieliśmy dosyć ciekawego wykładowcę. Panie Robercie, jak pan to będzie oglądać, to ja pana serdecznie pozdrawiam, bo był pan naprawdę debeściak. Pamiętam, że to był trzeci rok bodajże. No to wiecie, jak człowiek jest na trzecim roku studiów językowych, czy czwarty rok, no to, to, to już jest bliżej niż dalej. No to tak sobie myśli, a, no to ja już trochę umiem, szkorki zaczynam ten, udzielać, już jest dobrze. No, present simple, present continuous, nie ma problemu, proszę bardzo, zrobię wszystko i tak dalej. E, I pan Robert, nasz wykładowca, e, zawsze jak już miałem taką myśl, że rzeczywiście jest nieźle, to on wylewał kubeł zimnej wody, ale takiej zimnej jakby z lodowca po prostu wziętej. I, i pamiętam taki moment, kiedy właśnie byliśmy na trzecim bądź czwartym roku.
I ów wykładowca powiedział nam, że będzie małe kolokwium ze słówek. No i wiecie, cała grupa tam <laughs> ze słówek kolokwium. Proszę bardzo, no show me what you got, no nie? Po prostu bez problemu, niech pan pokazuje, a my to po prostu zrobimy o tak w pięć minut. No i on te słówka nam dał. To był taki pliczek, nie wiem, sześciu, siedmiu, strona cztery, dwustronnie, jak dobrze pamiętam. I tam były słowa, których ja nie znałem po polsku. <laughs> I to było naprawdę problematyczne. To było naprawdę problematyczne. Ja, ja na to patrzyłem i myślę sobie, matko, to ja jeszcze bardzo mało wiem. Jeszcze naprawdę bardzo mało wiem. Ja wam więcej powiem, po studiach jestem już kilka lat, uczę od siedmiu lat innych i ja nadal łapię się na tym, jak ktoś mi na przykład jakąś taką kalkę zapodaje, prosi mnie o przetłumaczenie jakiejś kalki takiej z języka polskiego, jakieś takie, jakiegoś wyrażenia idiomatycznego czy fraz, frazeologizmu, to ja się czasami łapię za głowę, bo nie wiem. A to jest naprawdę proste. Niby. Nie? Po polsku używamy tego na luzie, naprawdę. No, co? Mieć mleko pod nosem. <laughs> O, co, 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 każdy wie. A tutaj później ktoś mi mówi, no a jak to ten po niemiecku będzie? I ja po prostu muszę zajrzeć do słownika i, i, i wtedy mówię takim osobom, że wiecie, no okej, bardzo przepraszam, tego akurat nie wiedziałem. dziewięćdziesiąt dziewięć procent słów znałem z dzisiejszej lekcji, ale tego akurat nie. I, i dzięki temu ja się też uczę. Także, moi drodzy, studia językowe to jest zupełnie coś innego. Tam trzeba się nauczyć tak naprawdę wszystkiego. Trzeba wiedzieć, jak jest klucz francuski, nie będąc hydraulikiem. Trzeba wiedzieć, jak jest, nie wiem, jakaś, no nazwijmy to, świeca zapłonowa, nie będąc mechanikiem. Natomiast wy w większości, którzy to oglądacie, tak mi się wydaje, nie jesteście kandydatami do studiów wyższych z języka angielskiego, niemieckiego, jakiegokolwiek innego. I naprawdę nie patrzcie na siebie przez pryzmat tego, ile wy wiecie z polskiego, a ile nie wiecie z angielskiego albo z niemieckiego. To jest zupełnie yy, błędne myślenie, bo nigdy nie będziecie wiedzieć tyle, co z polskiego. Trzeba sobie o tym powiedzieć jasno, trzeba sobie o tym yy, zdać, trzeba sobie z tego zdać sprawę i trzeba wiedzieć po prostu yy, o naszych ograniczeniach, o swoich ograniczeniach. Bo jeżeli będziecie zawsze patrzeć przez pryzmat języka polskiego, ile umiecie z polskiego, ile nie umiecie na przykład z języka obcego innego, to zawsze będzie niedosyt. Zawsze. A to prowadzi do tak zwanej magicznej, pamiętacie czego? Bariery językowej. Tak. Bo my w sobie to tłamsimy, my to w sobie dusimy. Jak to jest? Dlaczego? Ja tutaj tyle się uczę angielskiego, a z polskiego tyle umiem i pięknie sobie poradzę, a z angielskiego nie radzę. No, Jeżeli ktoś pracuje w jakiejś niesamowitej branży fachowej, no to sobie nie poradzi w tym języku, chyba że nauczy się słownictwa. To jest tak na przykład, jeżeli do mnie ktoś przychodzi i ma pewne specjalne wymagania, to nie jest taki kurs yy, codzienny, nazwijmy to, to nie jest taki kurs, gdzie trzeba po prostu się dogadać, trzeba sobie pojechać na wczasy, ręcznik yy, zarezerwować i tak dalej. I na przykład ktoś mi mówi, proszę pana, interesuje mnie język I T albo język medyczny, to ja odpowiadam prosto, bez naprawdę czarowania. Proszę pana, jak najbardziej, tylko proszę mi dać odrobinę czasu, żebym ja się tego słownictwa nauczył. Bo zdaję sobie sprawę też z własnych limitów i yy, zdaję sobie sprawę też z tego, że jeśli chodzi... No, gdzie idziesz? Zostań, fajnie jest. Zostań. No, chodź. Klucha moja. Jeśli chodzi o to, w jaki sposób się uczymy danego języka, to zauważcie, że my często po polsku danych słów nie znamy. Nie znamy na przykład, nie wiem, wszystkich kości, nazw wszystkich kości po polsku, o ile ktoś, rzecz jasna, nie jest lekarzem, czy nie powinien być lekarzem. Nie znam wszystkich na przykład części samochodu. Wiecie, takie proste rzeczy, koło, zderzak, nie wiem, silnik, czy nawet jakieś takie trudniejsze rzeczy typu wtryskiwacz czy cokolwiek, to jeszcze rozpoznam. Ale jak ktoś mi mówi, że jest tutaj jakiś trybik w skrzyni automatycznej Z F i tak dalej, i tak dalej, on się zepsuł, sorry, ja go nie zrozumiem. Albo jeśli go zrozumiem tak literalnie, że będę wiedział, że trybik to jest to, a, a jakiś tam, nie wiem, cewka to jest to, to nie zrozumiem, w sensie nie dojdzie to do mnie, bo nigdy nie widziałem tego na, na, na oczy. Wiecie, o co chodzi, nie? I rada moja wielka do was, naprawdę duża, duża rada, weźcie sobie ją do serca, naprawdę będzie wam łatwiej, to to, żebyście się uczyli pod siebie. I to naprawdę nie jest wstyd, że jeżeli nie będziecie znali słowa, nie wiem, ul albo pantofelek z biologii, ale świetnie będziecie sobie radzić pracując w restauracji i zna-, znając wszystkie składniki do pizzy albo do pasty, to luz, bo nikt was o ul nie zapyta, o ile nie macie jakiejś pasieki gdzieś blisko, nie? Więc to jest absolutnie, absolutnie potrzebna sprawa i absolutnie ważna, bo jeżeli mówimy tutaj o takich kwestiach jak, wiecie, uczenie się języka od góry do dołu, czy od deski do deski, no to też możemy znowu zapytać, ok, skoro chcemy się nauczyć gramatyki od deski do deski, to czemu słownika od deski do deski się nie uczymy? No przecież to tak samo. Można by było dwa ogromne tomy sobie kupić i jechać od A do Z, yy, słowa, wszystkie, jakie po prostu ten słownik ma do zaoferowania, a jednocześnie zagryzając to sobie w cudzysłowie repetytorium największym, najgrubszym z gramatyki. Tylko pytam, po co? Życia szkoda. Można sobie o, z kotkiem posiedzieć zamiast tego, umieć swoje, być zadowolonym z tego, ale można sobie kota pogłaskać, nie? Można sobie pieska pogłaskać, można na spacer pójść. To jest ważne. Trzeba mówić. Po prostu mówcie. O, widzicie? Nawet sobie bluzę zrobiłem ostatnio. Po prostu mówcie. Mówcie i uczcie się tego, co jest dla was ważne. Dla was. Nie dla mnie, nie dla nauczyciela. No dla pracodawcy może też, jeżeli pracodawca daje wam e, dosyć ciekawe zadania, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o użycie specjalistycznego słownictwa, ale uczcie się dla siebie. A jak się będziecie dla siebie uczyć i będziecie mieli z tego satysfakcję, no to cała reszta przyjdzie naprawdę bez żadnego problemu. Moi drodzy, dzisiaj krócej. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Pozdrawiamy was serdecznie z moją panią Lalą. My sobie jeszcze trochę posiedzimy, a i wam życzymy miłego tygodnia, a może i niedzieli, jeżeli dzisiaj to oglądacie. Wszystkiego dobrego.